Pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso. Ja tu zostaję, to nie dla mnie.
Powiedz mi, co czujesz, kiedy widzisz krew.
Nie daj się, warto być zawsze tylko sobą.
Jeśli kogoś kochasz, jeśli wiesz, czym jest miłość, jaki jest jej sens.
Nagle w głowie alarm dzwoni, pędzi tłum. Biegnę w drugą stronę, nie wchodź tu.
Zanosi się na mróz.
Gdy widzę słodycze kotwice, a oczy mi świecą jak znicze.
Wiozę torby z darami, w aucie za luferkami.
Teraz śpi.
Schowałem ciebie przed całym światem.
Proszę cię, weź dwie, no, na moją odpowiedzialność, weź dwie.
Na twoją odpowiedzialność?
Tak.
No dobra.
Szeroko zamkniętymi oczami.
Volkswagen. Das Auto.
Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze. Popatrz, popatrz. Szerokimi ulicami niosą szczęście zakochani. Popatrz.
Wypijmy za błędy.
I szukać wiatru w polu.
Nasze dzieci płaczą.
Już posmarowałem tobą chleb. Dzień dobry.
Jestem latawcem, co nagle wypadł z rąk. W życiu piękne są tylko chwile. W życiu piękne są tylko chwile.